Natalia jest sekretarką i na początku dwa tysiące siódmego roku poznaje w dyskotece Tunezyjczyka. Razem zamieszkują w Rosenheim. O Tunezyjczyku mówi się, że urodził się w Munich, inny mówi, że mówi tylko łamanym niemieckim. Nie ma wykształcenia i nie pracuje. Przyjaciel Natalii prawdopodobnie również ostrzega ją czasem przed możliwymi niebezpieczeństwami związanymi z tym związkiem. Natalia odpowiada: on nigdy by mnie nie zabił. W nocy dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiątego roku Tunezyjczyk dzwoni do ojca i brata Natalii i mówi, że jego dziewczyna leży martwa w wannie. Ci dwaj informują policję. Później funkcjonariusze aresztują partnera ofiary. W sądzie Tunezyjczyk początkowo twierdził, że Natalia sama założyła sobie wąż prysznicowy na szyję w wannie. Wtedy posłuchał wewnętrznego głosu i udusił ją. Potem twierdzi, że zabił Natalię na życzenie. Ale prawdopodobnie było to tak: Natalia miała urodziny i odbierała gratulacje es em esem. Wdała się w kłótnię ze swoim partnerem, który według świadków był nadmiernie zazdrosny. Po tym, jak wyeksmitowała go z mieszkania, wrócił i udusił ją. We wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku Tunezyjczyk został skazany przez sąd rejonowy w Traunstein na trzynaście lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.